Witajcie, witajcie. Witajcie wszyscy na kanale Harmonia Umysłu i Ciała. Ja nazywam się Anna Miałkowska. Jak już najprawdopodobniej niektórzy z Was słyszeli, ale chciałam dzisiaj się jeszcze bardziej przedstawić i opowiedzieć o medytacji. Znajdujemy się w pokoju, w pokoju mojej pracy. W mojej pracy, moja praca polega na hipnozie, polega na rozmowach osobistych z ludźmi, którzy mają problemy, którzy potrzebują pomocy, jest, czy obojętne, czy jest to w pracy, czy jest to w życiu prywatnym. Jeżeli po prostu potrzebują kogoś do, do rozmowy, to przychodzą do mnie. Teraz ciut powiem na mój temat. Studiowałam psychologię, na co dzień pracuję. Nie jest to to, co, to miejsce, w którym się teraz znajduję, nie jest to moją, moim zarobkiem, z którego muszę żyć, ale jest powiedzmy dorobkiem. Na życiu, w życiu codziennym pracuję przed południami z ludźmi, którzy są niepełnosprawni, niepełnosprawni w tym sensie jest to pełnosprawność psychiczna oraz fizyczna. Jest to praca w Niemczech, dlatego nazywa się to, ma to swój, swoją nazwę, nazywa się to Heilpraktiker. Nie jestem w stanie tego przetłumaczyć na, na polski, ponieważ się zawsze jakoś w tym gubię. W każdym bądź razie um, studiowałam psychologię i pracuję na co dzień z ludźmi, którzy mają um, problemy psychiczne, fizyczne i, um, i to są rzeczy, z którymi sobie codziennie muszę dawać radę, którym ludziom też pomagam, a popołudniami przychodzą do mnie um, prywatnie osoby, um, znaczy prywatnie, prywatnie to może nie, ale przychodzą do mnie osoby, um, którzy mają w swoim życiu osobistym również problemy, można by, by, by to nazwać też problemami psychicznymi, ale niekoniecznie tak musi być. W każdym razie zawsze przychodzą po radę. Dzisiaj chciałam zająć się, zająć się tematem medytacji i chciałam na krótko opowiedzieć, na, na co jest dobra w życiu codziennym medytacja. Ja szczerze mówiąc strasznie, strasznie, strasznie długo nie mogłam się, nie mogłam się przekonać do medytacji, ale odkąd zaczęłam medytować, to zmieniło się moje życie o sto osiemdziesiąt stopni.
Medytacja poprawia naszą pamięć, poprawia, poprawia naszą koncentrację, jest, czy jest to w pracy, czy w szkole, jest to obojętne gdzie, poprawia po prostu naszą koncentrację i um, pomaga nam również um, poradzić sobie z życiem emocjonalnym. <laughs> Ja mogę Wam dać taki przykład, na przykład w, nie wiem, parę dni temu, w zeszłym tygodniu musi to być, um, nie przedłużono mi umowy. W normalnym, w normalnym stanie, bez medytacji, um, jak siebie znam, to pewnie bym się strasznie wściekła, strasznie bym się wystraszyła, um, no bo co dalej, nie? Ale medytacja, którą, którą używam z, po obudzeniu, może nie dokładnie po obudzeniu, bo wstając idę napić się kawy najpierw, wymaluję się, przygotuję się do pracy i wtedy jeszcze mam czas na medytację, więc ta medytacja dziesięcio-piętnastominutowa, zależy od tego, ile czasu macie, ile czasu Wam zostaje. Ta medytacja tak oczyściła mój umysł, że po prostu przyjęłam tą odmowę wtedy z, może nie z uśmiechem, ale bez stresu, bez, bez bojaźni, bez, bez niczego. Po prostu uznałam, że jeżeli tak się stało, to staje się to zawsze tylko i wyłącznie dla mojego dobra i wiem, że coś lepszego na mnie czeka. Więc do tego stanu doprowadziła mnie medytacja, którą ja naprawdę ze szczerego serca jestem, um, jestem, czy nawet chcę i staram się Wam po prostu włożyć bardzo, bardzo głęboko w serce. Wypróbujcie to po prostu, zobaczcie, co się stanie, zobaczcie, co będzie się działo przez cały dzień, jak cały, cały dzień, jak po prostu się e, potoczy. Spróbujcie, zobaczcie. U mnie była reakcja już po pierwszym razie. Muszę do tego dodać, że wcześniej też próbowałam medytacji, ale taką prawdziwą, takie wyczyszczenie, wyczyszczenie um, podświadomości, świadomości stało się naprawdę w ten jeden dzień. I w ten dzień nie spodziewałam się, co mnie będzie czekało, a akurat w ten dzień, akurat w ten dzień spotkała mnie odmowa, z którą się musiałam liczyć, bo zadałam pytanie, tak czy nie. Um, więc odpowiedź była negatywna w moim przypadku, w moją, w moją stronę.
Ale naprawdę strasznie mi to pomogło. Po prostu wzięłam to na klatę tak, jakby nigdy nic. Po prostu jakby nigdy nic. I czekam teraz na razie, co się będzie później działo w moim życiu, ale ja jestem tego pewna, że to, co nadejdzie, um, może być tylko pozytywną reakcją, pozytywną reakcją. Um, najprawdopodobniej będą to odpowiedzi na moje pytania, które już wcześniej zadawałam um, i wysyłałam w świat, ale na ten temat to już kiedy indziej um, dokładnie Wam opowiem. Um, Dzisiaj chciałam naprawdę się ciut przedstawić i powiedzieć coś na temat medytacji. Więc wybierzcie, wybierzcie to dla siebie, spróbujcie to, zobaczcie, jak to będzie na Was, jaką będzie, jaka będzie reakcja Wasza później. Na razie chciałam się bardzo serdecznie podziękować, podziękować Wam wszystkim, nie tylko za dzisiejszy dzień, ale również za te wszystkie shorty, które już obejrzeliście. I dlatego uznałam, że w podziękowaniu, w podzięce chciałam się ciut przedstawić, z kim w ogóle macie do czynienia. Więc wielkie, serdeczne dzięki. Jeżeli Wam się spodobało, jeżeli Wam się shorty podobają, to prosiłabym, zapraszam Was serdecznie do subskrypcji i łapkę proszę w górę podnieście, żeby się Was coraz to więcej robiło. Podniesie mnie to trochę na duchu i będę wtedy więcej, więcej, więcej postowała i coraz to więcej um, ode mnie um, pokazywała, czego się już zdążyłam wyuczyć, a ogólnie rzecz biorąc, na co dzień po południu zajmuję się hipnozą, zajmuję się rozwojem osobistym, zajmuję się poprawianiem życia, stanu innych, nie tylko mojego, <laughs> ale innych. I te wszystkie rzeczy, które robię, już mam wszystkie na sobie samej wypróbowane. Więc proszę, łapka w górę, subskrypcja i trzymajcie się.